Szczęść Boże! Korzystając z tak pięknej okazji, gdy święty Wincenty Pallotti obchodzi swoją urodziny, gościmy świętego Szarbela, chciałam powiedzieć, że nasz zakon templariuszy ma też za patrona świętego Jana Ewangelistę. Także jesteśmy tu blisko z Wami i chcieliśmy bardzo podziękować za Waszą wspólnotę, za to, że jesteście tutaj wszyscy, jako parafianie, jako osoby wierzące, ale szczególnie na ręce księdza proboszcza, czcigodnego księdza. Chcieliśmy złożyć serdeczne podziękowania za to przyjęcie nas tutaj, za tą gościnę każdy trzeci piątek miesiąca, że możemy tutaj być i służyć przy ołtarzu, służyć Panu Jezusowi razem z Wami w Waszej wspólnocie. Mam przyjemność wręczyć Honorowy Krzyż Pro Syria za pomoc dla ofiar prześladowań w Syrii. Z modlitwą i apostolskim błogosławieństwem patriarchy Antiochii i całego Wschodu i Aleksandrii i Jerozolimy, wielce błogosławionego Józefa III Habsy. Ale to jeszcze nie koniec. Chciałam Wam też bardzo podziękować w imieniu wszystkich mieszkańców Syrii i Libanu, których wspieracie swoją modlitwą, wspieracie swoimi datkami. Kupując nawet obrazy świętego Szarbela, dochód z tych obrazów jest przekazywany do Libanu, do Syrii. Ofiary, które składacie na oleje świętego Szarbela, również tam są przekazywane. W dowód wdzięczności tutaj również w formie dla księdza Piotra Kubickiego, przewielebnego naszego księdza, kapelana preceptorii Pomorza Zachodniego. Takie podziękowanie również od naszego patriarchy w podziękowaniu za opiekę nad nami i obecność, i to, że możemy pomagać, będąc tutaj, tam w Libanie i w Syrii.
Ku chwale Pana Boga niech to będzie przyjęte.
Bóg zapłać.
I jeszcze jedno mam odznaczenie. Współbrat Robert otrzymał krzyż, który się nazywa Krzyżem Maluli. Jest to krzyż celowy, którym odznaczane są osoby, które pomagają w odbudowie miejscowości Malula w Syrii. To jest jedyna miejscowość, w którym ludzie mówią jeszcze, mieszkańcy na co dzień mówią językiem aramejskim, w języku Jezusa Chrystusa.
Pani Beatka jest wielką radczynią, a więc na największych tych szczytach całego naszego zakonu templariuszy. Stąd ona czyni swoją powinność w imieniu wielkiego mistrza.